Jeśli już określiłeś metodę płatności, zarejestrowałeś się w danym systemie u danego operatora, przeszedłeś proces weryfikacji i możesz już przyjmować płatności, no to idąc dalej tego łańcucha logistycznego mamy wysyłkę. Tak więc w tej lekcji poopowiadam Tobie trochę właśnie o tym, w jaki sposób możesz zorganizować metody wysyłki. Przechodząc do serwisu Shoper, tutaj również ustawienia, obsługa zamówień, formy dostawy. Zwróć uwagę, że tutaj na samym początku mamy już dwie podpowiedzi, furgonetka oraz Shoper InPost, czyli właśnie taka specjalna oferta InPosta dla użytkowników systemu Shoper. No i tutaj serwis Furgonetka jest to serwis, który zrzesza 10 firm kurierskich, paczka już od 8 zł netto, więc instalując taką aplikację będziesz mógł po prostu wysyłać różnymi firmami, za każdym razem wybierając inną. Natomiast jeśli chodzi o InPost, tutaj na przykład bardzo fajne jest to, że nie ma żadnych stałych opłat i deklaracji żadnych minimów miesięcznych. Tak więc jeśli na przykład jedną z Twoich obiekcji było to, że kurierzy są bardzo drodzy, ponieważ te stawki są wygórowane dopiero od jakiejś ilości miesięcznych wysyłek, te stawki zaczynają być racjonalne, no to nie, tutaj masz tutaj czarno na białym pokazane, że właśnie taka kooperacja jest możliwa i nie musisz tutaj deklarować żadnych minimów i tak samo jak w przypadku płatności, w bardzo prosty sposób możesz zainstalować taką aplikację, możesz podać kilka podstawowych informacji i już korzystać z dobrodziejstw wysyłki InPostem, do czego też bardzo będę Cię zachęcał, ponieważ jeśli jesteśmy już przy InPoście, zatrzymałbym się na chwilę, ponieważ śmiało mogę powiedzieć, że paczkomaty przeżywają teraz naprawdę swój złoty okres. Uwielbiamy paczkomaty z wielu powodów. Jako klienci przede wszystkim myślę dlatego, że nie musimy czekać na kuriera, nie jesteśmy w żaden sposób zobligowani do tego, żeby być w domu, żeby o konkretnej godzinie czekać na przesyłkę. Jak wiemy, są poślizgi, ci kurierzy nie zawsze dojeżdżają w określonych godzinach, w związku z tym rodzi to pewną frustrację, a z racji tego, że paczkomatów jest tak strasznie dużo, możesz wskazać konkretny i w momencie, kiedy dostaniesz maila czy też powiadomienie w aplikacji, możesz przy okazji zrobienia zakupów taką paczkę sobie odebrać. Z punktu widzenia sprzedającego myślę, że wszystko zależne jest od tego, jak wiele tych paczek dziennie wysyłasz. Bo jeśli dopiero rozpoczynasz, myślę, że jest to Fajna opcja. Znam bardzo wielu sprzedawców, którzy właśnie zaczynali w ten sposób, że każdego dnia szli do paczkomatu i te kilka paczek umieszczali. Zdarzały się dnie bez sprzedaży, w związku z tym nie musieli do takiego paczkomatu się udawać. Natomiast w momencie, kiedy wskoczyli już na ten próg setek paczek, no to zdecydowanie lepszą opcją była ta, w której to kurier przyjeżdżał do nas i te paczki odbierał. No, w paczkomacie, w systemie InPost, przepraszam, możesz zlecić zarówno taką i taką obsługę. Natomiast myślę, że jest to naprawdę fajna możliwość do wdrożenia, ponieważ z punktu widzenia kupującego ten paczkomat jest bardzo atrakcyjny. W jaki sposób rozwiązał to system Shoper, jak działa to w systemach abonamentowych? Masz tutaj metody wysyłki, koszty dostawy, obsługę płatności w poszczególnych metodach, ponieważ na przykład możesz ustalić, jeśli masz sklep stacjonarny, że jest możliwość odbioru osobistego, ale wtedy na przykład w grę wchodzi tylko i wyłącznie gotówka. Jeśli to będzie system Poczty Polskiej, to wtedy przelew natychmiastowy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj masz możliwość włączenia takiej opcji, sprawienia, aby była ona domyślna i w zasadzie to jest wszystko. Pamiętaj, że w takim modelu w dalszym ciągu musisz, tak jak w przypadku płatności, tutaj zintegrować swój system lub jeśli nie chcesz go w pełni integrować, no to w przypadku, kiedy jakieś zamówienie wpadnie do Twojego sklepu, będziesz musiał zalogować się do systemu, chociażby tutaj DPD, tam zlecić wysyłkę paczki i w momencie, kiedy paczkę opłacisz, będziesz miał jej numer, możesz wprowadzić go do systemu Shoper, tak aby system wysłał maila do klienta, że na przykład zamówienie jest już skompletowane i oczekuje na odbiór od kuriera. Jeśli jesteśmy w WordPressie, w systemie WooCommerce, tutaj wpisałem właśnie we wtyczkach hasło InPost i od razu otrzymałem InPost dla WooCommerce. Możesz taką wtyczkę zainstalować i będziesz miał możliwość właśnie korzystania, czy klient będzie miał możliwość skorzystania z InPostu, z paczkomatów właśnie w swoim sklepie. Tutaj, jeśli przejdziesz w tej lewej kolumnie do WooCommerce i ustawień, byliśmy w płatnościach, a teraz wystarczy po prostu przestawić wysyłkę i tutaj wszystko sobie dostosować. Cóż oznacza dostosować? No właśnie, ponieważ z jednej strony są te kwestie techniczne, w której musisz albo wynegocjować jakąś umowę z przewoźnikiem, z kurierem, wtedy masz określone warunki, logujesz się do systemu, zlecasz odbiór paczek lub integrujesz się z paczkomatami, wtedy te opcje też są trochę rozszerzone, ale drugą stroną medalu jest właśnie Taka kwestia czysto biznesowa. Na samym początku musisz przemyśleć, czy chcesz pobierać opłatę za wysyłkę, czy też nie. No i teraz należy sobie zadać dwa pytania. Po pierwsze, jak drogie są moje produkty, ponieważ jeśli sprzedajesz produkty po 10-20 zł, no to danie komuś darmowej wysyłki, która Ciebie będzie kosztowała też właśnie około 10 zł, no nie jest najlepszym pomysłem. I tutaj warto rozważyć taki schemat, w którym ta wysyłka jednak jest darmowa, ale dopiero od jakiegoś pułapu. Czyli wrzucając produkt do koszyka, na przykład pojawia się informacja, że do darmowej wysyłki pozostało jeszcze x złotych. I poniżej najfajniej byłoby, gdyby pojawiały się produkty z kategorii, której dotyczy kupowany produkt lub z jakiejś kategorii pokrewnej, to jest ten tak zwany upsell, czyli dosprzedanie na tym ostatnim momencie lejka, czyli właśnie w koszyku. Pokazujesz, no dobrze, chcesz kupić taki produkt za taką cenę, natomiast no, musimy doliczyć koszty wysyłki, ale jeśli jeszcze dobierzesz coś, co może być Ci potrzebne lub przydatne, to nagle wskoczysz już w ten wariant darmowej wysyłki i to faktycznie działa, to się sprawdza. A drugim takim pytaniem jest, jak bardzo konkurencyjny jest mój produkt, ponieważ jeśli sprzedajesz chociażby obuwie, jesteś jednym z bardzo wielu sklepów, który dokładnie ten sam model sprzedają, no to wtedy musisz wziąć te koszty po prostu na siebie. Jeśli produkt, który sprzedajesz, nie ma konkurencji lub ta konkurencja jest niewielka, spokojnie możesz dołożyć kwotę wysyłki, nawet jeśli to jest kwestia 10 zł do produktu, ale wysyłkę zaoferować darmową. Czemu? Jak pokazują liczne badania, liczne case study, ta kwota doliczana w koszyku jest jednym z najczęstszych powodów rezygnacji z procesu zakupowego. Oglądając kartę produktu, widząc, że dany produkt kosztuje na przykład 60 zł, dokonujemy takiego mentalnego zakupu już, klikamy ten przycisk kup teraz, jesteśmy przenoszeni do koszyka i nagle okazuje się, że ten produkt nie kosztuje 60 zł, tylko 75. No i teraz w większości przypadków nie ma takiego rozumowania, no tak, no jest przecież doliczona wysyłka, tylko tak sądzimy, kurczę, no to nie jest jednak 60 zł, to ja już nie kupuję. W związku z tym ta polityka cenowa połączona właśnie z polityką wysyłki jest bardzo istotna i powinieneś ją na samym początku rozważyć. Tak więc zadaj sobie te dwa pytania. Czy mój produkt jest drogi i jakby mogę spokojnie zaoferować darmową wysyłkę, czy też jest tani i nie mogę tego zrobić, ale mogę ustalić sobie jakiś próg. A drugie pytanie to właśnie, jak bardzo konkurencyjny jest mój produkt i na ile jestem w stanie pozwolić sobie na doliczenie kwoty wysyłki do produktu, a być może będę chciał wziąć te koszty na siebie, ponieważ mając taką wiedzę, jeśli już teraz wiesz, że właśnie takie doliczenie kosztów wysyłki jest jedną z przyczyn, która sprawia, że ludzie rezygnują z zakupu, no to możesz temu przeciwdziałać.